Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, także u nas, słuchajcie, e, już, e, no cóż mogę Wam powiedzieć, leniuchowanie. No weź tam nogę, Nikola tu mi nogę kładzie. My, słuchajcie, leniuchujemy dzisiaj cały dzień. E, mamy dzisiaj wtorek, dwudziesty dziewiąty, także jesteśmy po świętach, cały czas jemy. Nie wiem, czy Wy też tak macie, że jecie, jecie cały czas. My na przykład tak mamy. <laughs> Ale no to jest straszne, słuchajcie, to są uroki świąt. Po świętach będziemy się dopiero odchudzać. My właśnie z Nikolą skończyłyśmy, słuchajcie, oglądać yy, vlog Julii Kostery. Bardzo fajny vlog. Bardzo mi się podobał. <laughs> Nikola się patrzy na mnie. No co, fajny. Lubię, lubię Julię Kosterę. Także pozdrawiam serdecznie, pewnie mnie nie ogląda, ale pozdrowić mogę. Słuchajcie, zobaczcie, Nikoli książka Harry'ego Pottera już jest cała skończona. Nikola całą książkę przerobiła. Nelcia szaleniec mały. Nelcia szaleniec wywaliła koc. Teraz sobie leży Nelcia, tak? Cześć! No ale ty sobie tutaj odpoczywasz. I szaleniec, a tutaj masz przyklejone, bo masz katarek, tak? No mama nagrywa. <laughs> Aha, tutaj Nelcia mam nagrać, tak? Banan. A banana nacisłaś. Aha, fajna ta zabawka twoja. Mhm. No dobrze, no to usiądź sobie, tak. A tam masz takie fajne siodełko. To nie chcesz na siodełku, tylko na tej podusi wielkiej. Aha, tutaj sobie rozłożysz, no dobrze. Fajne. No jak Nelcia ładnie sobie tutaj wpadła. Kochani, chciałam wam pokazać takie nasze sylwestrowe ozdoby, prawda Nikola? Tutaj mamy, słuchajcie, talerzyki, <laughs> tutaj kubeczki, jeszcze zdążyłam pokazać. A tutaj mamy takie balony świecące, po dyszce były w Pepco. A to, nie wiem, chyba też w Pepco kupiliśmy, tak, w Pepco. A to było po trzy złote w Pepco. Tutaj też są cenki. I, i chyba wszystko w Pepco kupiliśmy z tatą, bo wtedy Nikola z nami nie była. A to po dwa złote. I tutaj mamy ile tych talerzyków? Sześć. A nas będzie tylko cztery osoby.
Pięć, bo kot.
A jeszcze kotek. Słuchajcie, Nikoli nie pokazuję, bo Nikola jeszcze jest owinięta w kołdrę. <laughs> A mamy, słuchajcie, godzinę piętnastą dziesięć. Tutaj nasza piękna choineczka. Śliczna. Już w połowie rozebrana, bo oczywiście Nelcia rozbierała nam choinkę. Zobaczcie, jakie fajne papcie dostało. Nikola, fajne te papcie, nie?
Mamo, przyznaj się w końcu, że nie masz co nagrywać.
No nie mam. To przynajmniej papci pokażę.
Kochani, robi mi się właśnie pranie, więc no niestety w takich warunkach muszę na razie nagrać to, bo chciałam wam pokazać bardzo fajną rzecz. E, słuchajcie, dostałam taki fajny prezencik. Zobaczcie. Mm, tuż do rzęs. Nie wiem, czy będzie widać. Dostałam go w prezencie. W prezencie. E, teraz na święta. Bardzo superowo się sprawdza. Mega. I oczywiście paletę od Nikoli. Bardzo fajna. Zresztą kolorki ma super. Już tutaj zresztą widać, że używałam e, tutaj tych brokatowych. Bardzo fajne ma kolory w środku. Także coś takiego to wygląda. I słuchajcie, do mojego, do moich tutaj perfumików dołączył następny nowy zapach superowy. Również polecam. Ogólnie cały czas teraz używam tego z Diora, ale również mam ten z Avonu, też dostałam na prezent. Ja chyba nie pokazywałam, ale może pokazywałam. I naprawdę też jest superowy. Nie? On jest taki bardzo mm, odświeżający. A ten jest taki, mm, jakby to powiedzieć, no czuć ten perfum, nie jest odświeżający, bardziej kwiatowy, taki wiecie. No fajny, fajny jest, mi się, mi się bardzo podoba. A ten to już, że tak powiem, mój ulubiony, numer jeden. Kochani, my musiałyśmy pozasłaniać rolety z Nikolą, ponieważ słońce dzisiaj tak świeciło mocno, że aż, aż strach. Naprawdę, dzisiaj taka piękna pogoda. Bardzo ładnie jest na dworze, naprawdę. Tylko że mroźno. Piszcie, kom- kochani, w komentarzach, jak jest u was. Czy macie śnieg, czy nie macie śniegu. Ja czekam za tym śniegiem, Nikola. Nie będzie? Nikola mówi, że nie będzie. Kochani, my z Nikolą bierzemy się za babeczki. Dzisiaj takie babeczki, Nelcia, będziemy robić. Zobacz. Takie babeczki, zobacz, jakie... Hmm, Nelcia ma swój tam zabaweczki. I sobie, słuchajcie, idzie i się sobie tańczy. Idzie i sobie tańczy ta Nelcia. O! Oj, Nikola znowu, słuchajcie, coś tam. Słuchajcie, yy, Nikola, ja już zaczynam.
Okej.
Yy, tutaj mamy, słuchajcie, mieszankę do kremu. Nie mogłam odczytać tego. Tutaj mamy mieszankę do ciasta. Yy, posypka, perełki, posypki. Aha, czyli takie perełki będą, czyli posypkę i mamy babeczki. Małe te babeczki, ale nic się nie stało. A ja tutaj, słuchajcie, mam jeszcze takie coś do robienia. E, właśnie tutaj tego z kremu, żeby wiecie, taki ładny był kształt tego, tej końcówki. Nie wiem, który będziemy używać, Nikola. Taki, taki albo taki. Nikola zdecyduje. Wydaje mi się, że ten będzie najlepszy, ale musisz zdecydować.
Ale co?
Do kremu.
A to się tak fajnie... To to będziesz to jest to.
Nie? Dobra, to Nikola się bierze, słuchajcie, za...
Mhm.
A to jest jeszcze jest jakaś malowanka, Nelcia, dla ciebie. Zobacz, taka malowanka może być dla Nelci. Fajna?
Słuchajcie, zaczynamy robić babeczki. Tu już złożyłyśmy sobie babeczki, takie nasze.
I ostatnia ósma.
A Nikola liczy łyżek, ile łyżek oleju.
Osiem. Dobra.
Super. Zobaczymy, jakie nam wyjdą.
Tato, mam pytanie, mieszamy czy olej i wodę? Czekaj.
Mm. Czyli teraz ile łyżeczek oleju? Sześć łyżek oleju, sześć łyżek wody, przepraszam.
Wody.
Było osiem łyżek oleju, jajko i mieszanka. Mhm. Mhm, mhm. Tak, tak, tak. I robimy... O, a to jest łobuziak, nie?
I nagle jak gotujemy, to mu się pić chce, jeść mu się chce.
Kochani, nie chcę się tutaj chwalić, ale zobaczcie, jak storczyk nam tutaj pięknie. Tak, kochanie, masz, mama widzi. Tak, masz herbatkę. Tutaj pięknie nam storczyk. Zobaczcie, jak nam kwitnie. Ale oczywiście to jest zasługa Sebastiana, bo on tutaj ma rękę do kwiatów. Tutaj pilnuje kwiatki, podlewa wszyściutko, także jak będziecie mieć więcej pytań, jak to się stało, że ten storczyk tak nam pięknie wykwitł, piszcie w komentarzach i powiem tutaj Sebastianowi, żeby wam odpisywał. Ale wygląda ślicznie. Nasze babeczki już, zobaczcie, zrobiły się. Teraz będziemy czekać, aż ostygną.
Tata, tata.
I będziemy nakładać. Co mi tutaj odkurzaczem w moje babeczki?
Idę odkurzać samochód.
No to idź.
Ja i mój sprzęt.
Dobrze.
Już się ciemno robi, ale...
No ciemno, ciemno. Okej, my zaraz będziemy wyciągać babeczki.
Zobaczcie, jak pięknie na podwórku ktoś sobie wybrał.
Licznie. U kogoś.
Bardzo ładnie zwolniliśmy trochę ruch, ale to co?
Ej, to rzeczywiście. <laughs> O nie.
<laughs> A my, słuchajcie, lecimy na myjkę trochę, umyć auto i na maka na drwala.
No to i doma. Tak jest.
Prawda?
I na tu for you.
A czy nie, co ty bierzesz? Ja biorę drwala. Aha, tu for you. A ja biorę drwala tego na ostro jest taki, nie chyba?
Hmm?
A mamie weźmiemy klasik.
Hejka kochani, właśnie mm, my teraz zrobiliśmy przystanek, bo byliśmy zatankować paliwo i jesteśmy... Uwaga, uwaga, zobaczcie, Boże, nie będę się przybliża. Tym, nie tym, nie tym. Ale no widzicie te napisy myjnia, tak. Idziemy teraz do myjni, tata poszedł na bileciki. I dlaczego to nagrywam? W sumie nie wiem, ale słuchajcie, ta myjnia jest fajna, ponieważ robi e, to wszystko sama. Czekajcie, nadal obcykuję, gdzie tu jest guzik z, z przybliżeniem. Chyba nie znajdę. Um, może tu? Nie, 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 nie. No nieważne. Ale...
Wziąłem ci coś.
Co? Co to?
Nowość jakaś, nie wiem.
Ale fajne. <laughs> Co to jest? Nie wiem, ale ład, ładnie wygląda.
Drażetki, coś tam.
Idziemy.
Okej.
Idziemy umyć naszego brudaska, bo dawno nie był myty, słuchajcie. Dojeżdżamy, musi się czerwone zaświecić.
Gdzie?
Tam na lewo.
No, no, no.
I jest. Teraz musimy stanąć. Włączyć ręczny.
Szczos.
Nikola zostaje w środku, ja idę, bo muszę wbić kod. Nie zdążę już wejść.
A, a czemu ktoś nie może za siebie tego zrobić?
No nie ma tak dobrze.
To powinno być bardziej przemyślane. Dobrze, ale ja z wami zostanę.
Zamykam lusterka, muszę złożyć, żeby nie umyło za bardzo ust.
<laughs> A ja to sobie otworzę.
Nikola i czynności manualne.
O.
No, elegancko.
Na dwójce jadę, nie?
Na dwójce jedziesz? A.
Kochani, tak wygląda efekt końcowy naszych babeczek, więc naprawdę wyglądają ślicznie. Mam nadzieję, że tak samo smakują. Zaraz będziemy próbować. Także ja już się z Wami, kochani, żegnam. Życzę Wam miłego dzionka i papatki.